Proszę powiedzieć, jakie zmiany tutaj w ostatnim czasie zaszły, co nowego czeka na Waszych klientów?
Wprowadziliśmy nowe marki premium, przede wszystkim Karla Lagerfelda, Versace Jeans, Just Cavalli i powiększyliśmy o kolejne dodatkowe metry, żeby było bardziej przestronnie i można było sobie na spokojnie wszystko przymierzyć. Przede wszystkim właśnie wprowadziliśmy te, tak jak wcześniej wspomniałam, marki premium, których w sumie w Nowym Targu nigdzie nie można kupić i mamy na nie też wyłączność, także tylko my będziemy po prostu je sprzedawać. Mamy bardzo, tak jak ktoś mówi, bogaty asortyment. No, przede wszystkim część męską też powiększyliśmy, żeby panowie też mogli się dobrze ubrać po prostu u nas, nie tylko kobiety, bo zawsze te panie były na pierwszym miejscu, teraz też staramy się troszeczkę o panów zadbać. No i ogólnie modele od sportowych po bardziej eleganckie, no wszystko po prostu u nas można znaleźć. Co jest najmodniejsze, przede wszystkim przychodzą klientki do nas się troszeczkę zainspirować, co jest, bo zawsze staramy się mieć te naj, najmodniejsze fasony. No i ogólnie obuwie, które jest na co dzień do chodzenia przede wszystkim. No i na wszystkie okazje też, też przychodzą się do nas panie ubrać. Jeśli chodzi o letnie buty, mamy też bardzo, bardzo bogatą ofertę wszystkich możliwych też i polskich producentów, i zagranicznych, i włoskich, i hiszpańskich, także no myślę, że, że naprawdę jest w czym wybierać. Zapraszamy codziennie od godziny, w dni targowe od godziny ósmej do piętnastej, a w dni, kiedy nie ma targów, no od godziny dziesiątej do, do piętnastej.